Driver Parallel Lines to dynamiczna gra akcji, w której główny nacisk położono na brawurową jazdę różnorodnymi furami. Zabawę zaczynamy w Nowym Jorku końca lat 70. Jako 18-letni wolny strzelec staramy się awansować w przestępczym światku, wykonując różnorodne zlecenia dla lokalnych gangsterów. Bandziory poproszą nas o różne przysługi, od zebrania haraczu z knajp poprzez ukradzenie kilku wskazanych pojazdów, a na rozwaleniu paru niewygodnych typków skończywszy. Questy są ciekawe, złożone i ekscytujące. We wszystkich sporo się strzela i dużo jeździ. Jako że czas zawsze nagli, a na ogonie zwykle siedzi nam jakaś pogoń, musimy trzymać gaz do dechy, wchodzić w zakręty na ręcznym i przemykać na styk pomiędzy innymi samochodami. Brawura, poczucie luzu i potęgi jest tak ogromne, że czujemy się panami miasta. Niestety, nieważne jakbyśmy się nie starali, w końcu ktoś nas zdradzi i trafimy do ciupy na ćwierć wieku. Po wyjściu z pudła naszym oczom ukaże się zupełnie inny Nowy Jork. I nie chodzi tu bynajmniej o zmiany w architekturze czy pojazdach poruszających się po ulicach. Zmiany dotyczą jednej z najmocniejszych stron gry – klimatu. W latach 70. Wielkie Jabłko tętniło życiem i szczęściem. Ludzie przechadzali się po ulicach tanecznym krokiem, w radiu leciał Jimi Hendrix, wszyscy byli happy. A w 2006? Cóż, wszystko wydaje się lekko szare, zimne i smutne. Wszyscy gdzieś się śpieszą, na ulicę wyległy lumpy, a w radiu dominuje rap. Postanawiasz się zemścić na tych, przez których najfajniejsze lata przesiedziałeś w celi. W tym celu znowu podejmujesz się szeregu misji dla lokalnej mafii. I choć w zasadniczych zrębach są one podobne, to dzięki odmiennym furom, wyposażeniu, klimatowi miasta i tym podobnym aspektom czujemy się, jakbyśmy grali w zupełnie inną grę. Prawdziwe dwa w jednym. Kolejny ogromny plus Driver Parallel Lines to swoboda. W tej grze pewne jest jedynie to, że wcielamy się w twardego typka. Wszystko inne zależy od nas. Możemy swobodnie poruszać się po całym mieście i załatwiać własne sprawy. Każde zadanie możemy wykonywać na wiele sposobów, wykazując się kreatywnością przy rozwiązywaniu napotykanych problemów. Oprócz zadań głównych, popychających do przodu wątek fabularny, możemy podjąć się szeregu zadań pobocznych. Są one bardzo ciekawe i zwykle wiążą się z rozegraniem swoistych gier w grze, na przykład wyścigów lub zawodów a la Destruction Derby. Tak, Drivera można swobodnie traktować jako dynamiczne arkadowe wyścigi. I to rozbudowane. Możemy bowiem zasiąść za sterami około 80 maszyn, włącznie z motocyklami, ciężarówkami i ciężkim sprzętem. Jest więc czym się wyżyć. Zwłaszcza że każdy pojazd możemy sobie odpicować wizualnie i podrasować parametry techniczne.
Seria Driver zawsze była porównywana do GTA. W przypadku Parallel Lines podobieństwa również są widoczne. Należy jednak zauważyć, iż w GTA większość czasu poświęca się na zajumywanie fur, w Driverze na brawurową i emocjonującą jazdę. Jeśli weźmiemy dodatkowo pod uwagę swobodę, klimat, dopracowanie fur, giwer i otoczenia, wtedy jasne stanie się, który z tytułów bije konkurenta na głowę.